Hejka, witam w kolejnym odcinku z serii Star Wars Squadrons, w którym przetestuję Interceptora w kolejnych walkach przeciwko kolejnym falom rebelianckich maszyn. Na początek wybrałem, jak było widać, dwie eskadry złożone z X-Wingów widocznych teraz, wspierane dodatkowo przez bombowce Y-Wing. Zobaczmy, rakietka. O, początek wydaje się niezły. Rakieta przeładowana. Myśliwiec, jak widać, już konkretnie uszkodzony. Dobra, jest chyba szansa, żebyśmy go tym razem wykończyli. O, ktoś tu się jeszcze nawija pod lufę. Warto by to wykorzystać. Co znamienne, pewnie zauważyliście, że wcale nie musicie namierzyć przeciwnika. O skurczybyki, ale się na mnie uwzięli. No jak widać, nie ma przebacz. A kończąc myśl, jak widać, nie trzeba wcale mieć przeciwnika na celowniku namierzonego, bo jeśli się wam pojawi w polu celownika, to się wam poświetli, nawet nie będąc namierzonym. Jest pierwszy X-Wing załatwiony, ale widzę, że chyba i zaraz mnie spotka to samo. Niestety. Instant karma. <laughs> Dobra, jeden jeden. Imperium kontra Rebelia. Zobaczymy, jak pójdzie dalej. Miejmy nadzieję, że statystyki będą dużo lepsze niż ta początkowa. Dobra, idziemy do wymianę. Na początek teraz poszła eskadra Y-Wingów. Mam nadzieję, że z nim pójdzie troszkę łatwiej. No, już osłaniają mnie X-Wingi z tyłu. Właśnie zostałem ostrzelany. Doprawdy? Nie zauważyłem. W końcu. Drugi zniszczony. dwa do jednego dla Imperium. Naprawka. Postaramy się dorwać trzeciego. Oj, udało się. Wziąłem go na dyńkę. Jak widać, czasami to najlepszy sposób. trzy do jednego dla Imperium. Ale chyba już niedługo. <laughs> Dobra, trzy dwa. No naprawdę nie jest lekko. I rebelianci się całkiem skutecznie odgryzają.
Trzeba dokończyć tego upierdliwca. Zwolnienie i przyspieszenie.
Enemy on my tail.
Znowuż, a kombinuję. Dobre, dobre. Prawie go wyminąłem. Jest, cztery dwa.
Target destroyed.
Ale przyszła kryska na rebelianckiego matyska i na mnie chyba też. Uff. Udało się to wytrzymać. Pytanie, jak długo?
They're behind me.
Dobrze. Dobry początek. Ups, ale zaraz zdaje się będzie mój. Dokładnie. Marny koniec. No cóż. cztery trzy. Dla Imperium. No, już blisko.
Enemy fighter following me.
Jeszcze sekundka. Nie będę ryzykował. Dobra. Rakieta zrobiła swoje.
One down.
pięć trzy. Ok. Osłona na rufie zdjęta.
Hull impaired. Rebel fighter on me.
Upierdliwiec siedzi mi na gonie. O, jest okazja strącić inny cel. O, super. Kolejny kill zaliczony. sześć trzy dla Imperium.
I have a tail.
O, wchodźmy ładnie w celownik. Uda się? Jest. Mam cię. siedem trzy. Tylko czy teraz nie przyjdzie mi za to zginąć? No, chyba jednak tak. Niewiele mi zostało żywota. A teraz ostatni zdaje się. A to może jednak mi się uda. Jeden na jeden.
A, zakłócanie rakiet. Jak widać, rakietą go nie zniszczę. Pozostały mi tylko działka. Więc nie ma przebacz. Okej. Muszę go trzymać na dystans, zwłaszcza gdy leci w moim kierunku, ostrzeliwać go z daleka, aby nie mógł do mnie strzelić, bo w sumie jedna salwa i mogiła. O, już teraz nie. Jest mój. Ale blisko.
I picked up a tail.
Teraz to już będzie egzekucja. Ale skubaniec kombinuje mocą silników. O, to był jego błąd. Mam cię. osiem do trzech dla Imperium. To wcale nie było takie proste. Dobra, czas się naprawić, naładować amunicję i lecimy z koksem, z kolejną eskadrą. Ok, sprzęt ogarnięty. Wybieramy trzecią eskadrę, czyli eskadra X-Wingów, wspierana przez eskadrę A-Wingów i dodatkowo przy wsparciu U-Wingów. Łatwo nie będzie. Zrobię sobie myk i ich wyczekam pod osłoną. Mamy pierwszego A-Winga.
I have a tail.
Ale dobrze. O, już skubańce mnie ostrzeliwują.
Hull impaired.
Okej, w końcu namierzyłem U-Winga. Dobrze właśnie byłoby rozwalić wspierające je U-Wingi, które dodatkowo wzmacniają ich osłony. Okej, jednego mniej. Wynik tymczasowy dziewięć trzy. A ostro sieją te A-Wingi. To naprawdę dobre maszyny. Wyjątkowo groźne z racji swoich małych rozmiarów, bardzo dużej prędkości oraz zwinności i relatywnie niezłej sile ognia. No i czuję, że chyba zaraz zaliczę zgon.
Uff, uratowała mnie naprawka. Troszkę się pokręcę, może uda mi się ich zgubić. O, kolo się zatrzymał. Ten trochę dostał po zębach, ale tak osłony zrobiły swoje. O, wymianka. Skubaniec uniknął mojej rakiety. A w końcu poczuł. Oj, żebym zaraz ja nie poczuł. <laughs> Mam cię, knypku. Wynik dziesięć trzy.
Enemy on my tail.
O, jest wing. Dobrze było go zdjąć. Oj, to dobrze nie wróży. O kurczaki. Oby ich czubaka zjadł i wydalił. I mamy dziesięć cztery. Jak mówiłem, A-Wingi to wybitnie upierdliwe maszyny.
I have a tail. I'm hit.
Zaczynam coraz bardziej ich nie lubić. W końcu dostał w rufę. No, skurczybyk.
Rebel fighter on me.
Teraz ja dostałem. Ups. Blisko jestem zgonu. Liczę, że krążąc w tych śmieciach uda mi się ich zgubić.
I'm under attack.
Dobra, tylna osłona zdjęta. Teraz trzeba go dobić. Ale kombinuję. Skubaniec.
Uff, w końcu. jedenaście cztery. Ale wymianka. O, na szczęście naprawka była gotowa. O, czas dokończyć Winga. Jest okazja. Lepiej nie skrewić. Dokładnie. Mam cię, gagatku. dwanaście do czterech dla Imperium. Teraz powinno być łatwiej. Najwyraźniej widać myśliwce kierowane przez komputer rzeczywiście gubią się w tych śmieciach. Punkt dla mnie. Uuu, ale mu wjechałem w tyłek. Ciekawe, czy O C to pokryje. <laughs>
They're behind me.
Już blisko się wydaje. A się jeszcze urwał. Za to ja teraz mam kogoś na ogonie. Ups, małe otarcie. I znowu cios z dynki załatwi sprawę. trzynaście do czterech. Już teraz wiem, dlaczego myśliwce imperialne mają taki kształt. Jest po prostu zabójczy. I jak widać, można brać rebeliantów po prostu na klatę.
I have a tail.
<laughs> W sumie by się zgadzało. Bądź co bądź koło to figura idealna. O, jest szansa, że teraz go wykończę w starciu face to face. Ale fuksiarz. Ja cię kręcę, co za pech. To było naprawdę dobre. Niczym akcja z Nowej Nadziei w bitwie o pierwszą Gwiazdę Śmierci. Wynik trzynaście pięć. Skubańce uszkodziło mnie w przelocie, ale będę twardy i pójdę od razu na wymianę z tym gościem. Trzeba dokończyć dokładnie, co zacząłem. O, jeszcze drugiego ugryzłem. Początek niezły. Uff. czternaście pięć.
The rebels have locked on.
O, rakieta. Pięknie. piętnaście pięć.
It seems I have a tail.
I wygląda, że został chyba mi ostatni A-Wing do rozwałki.
Tak, tylna osłona zdjęta. Czas go dokończyć. Skubaniec. Naprawdę szybki i zwrotny. Teraz chyba jest moment, aby go wykończyć.
They're locking onto me.
Jeszcze przetrwał. Dobra, czas na ciebie, kolego. No, jeszcze troszkę. W końcu.
Target destroyed.
Uff. szesnaście do pięciu dla Imperium. Czas na naprawkę i doładowanie. Ok, krótkie dopalanko. Reparowanie, ładowanie i do boju. Wybieram kolejną eskadrę, czyli ostatnią, czwartą. Czyli dwie eskadry X-Wingów wspierane przez Wingi. Ponownie stosuję trik z poprzedniej bitwy. Chowam się w śmieciach, osłaniając się przed ostrzałem i czając się na ich zadki. Idealnie. Wing na celowniku.
Enemy fighter following me.
Blisko, ale jeszcze nie do końca. Ostatnia jest siedemnaście pięć. Polujemy dalej.
Not ideal.
Drugi U-Wing namierzony i do rozwałki. Może się uda.
They've locked onto me. Enemy is following me.
Oj, chyba jednak nie. A może? A, zakłócanie rakiet.
Target undisputed.
Jest.
One down.
osiemnaście do pięciu.
Blasted rebels.
Chodź się na celowniczek.
They're targeting me.
Skubańce kręcą. A ci z tyłu ich, jak widać, skutecznie osłaniają.
Taking fire.
Ups, to już chyba będzie końcówka. O nie, jeszcze jest naprawka. Może teraz się uda?
Eliminated.
Udało się. dziewiętnaście do pięciu. Ale zaraz się chyba zmieni wynik. Niestety. I tak mamy dziewiętnaście do sześciu. Od razu ostrą wymiankę. Dobra, ten osłona zdjęta. Trzeba było go dobić.
Enemy fighter following me.
O kurczę, za blisko rakiety nie... A, trafiła go jednak. A to niespodzianka. dwadzieścia do sześciu.
They're locking onto me. Enemy on my tail.
Ależ było blisko. Trzeba go dokończyć szybko i skutecznie. Teraz. Ach, nie będę ryzykował.
Superior training at work.
dwadzieścia jeden do sześciu. Ups, czyżby mieli dorwać? Piękna rakieta prosto w michę. Może teraz się uda go zdjąć. Aj, było blisko.
No i super, udało się go zdjąć bez zamieszania. dwadzieścia dwa do sześciu. Pięknie. dwadzieścia trzy do sześciu i ostatni rebeliancki X-Wing.
Enemy has a lock on me.
O, mam nadzieję, że teraz się uda go ściągnąć. Jest, dokładnie. Pięknie. Mamy to dwadzieścia cztery do sześciu dla Imperium. Wynik ostateczny. Małe triki na dopalanku, do czego używamy spacji, która odpala dopalanie, a shiftem przerywamy moment dopalania i możemy wówczas, skręcając, zrobić tak zwany poślizg, co pozwala nawet zawrócić praktycznie w miejscu. A teraz na wariata. Uff, nawet się udało. Dobra, czas skończyć tą rozwałkę. Mam nadzieję, że Wam się spodobał odcinek. Dajcie znać proszę w komentarzach, co o nim sądzicie i o całej serii Star Wars Squadrons. A w kolejnym odcinku z tej serii zamierzam przetestować słynnego TIE Bombera. A tymczasem wielkie dzięki za Wasz czas. Ok, i do następnego odcinka.